Cześć, dzisiaj polecimy następnym odcinkiem z gry Sniper Elite cztery dwa i dzisiaj zajmiemy się Muzeum Kaserne Friedrich. I zobaczymy, jak nam pójdzie, bo porównując poprzedni odcinek, to była naprawdę masakra. Jakie mamy teraz zdobyć amunicję w pobliskim parku, dobra. Uzbrojenie sobie wybrałem takie: Mosin Nagant, M P czterdzieści, Willard. Nic, zaczynamy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. O, kruszyłem na horyzoncie. Pęgi. Piękny hedzik. czterysta czterdzieści punktów. Oj kurde, snajper. Weszło. Prosto w oczko. Pięknie. tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć punktów. No każdego starczy, spokojnie. Tyle mam amunicji, że pół tuzina was wybije. Myślałem, że zginie. Obezwładnienie. Aj kurde, pany. Nie ma pomocy, nie ma. Hedzik. O, snajper. A ten skąd się tam wziął? Kiepski ten snajper, jeszcze obok mnie strzelił. No i dostał heada. Gdzie uciekasz, gdzie uciekasz? Aj kurde, szybszy. Lecimy tej wysokości. Weszło. Nie wiem jak, ale weszło. Masz wszyscy. Co tam ciekawego? Full ammo. Plus dwa. Może być.
Tu. Full. A nie ma żadnych min dodatkowych albo czegoś. Się przydało w środku. A ci tu skąd? Halo? Skąd oni się tu wzięli? No to bandyty, no. A gdzie jest twój kumpel? Aha. Nie wydawało mi się. Dobrze, lecimy na dół. Tak po cichutku. Czasami może tu ktoś być. Co bardzo byłoby dziwne.
Где принимают брошенное оружие?
Комиссар хочет, чтобы ее на грузовике отправили в Пренцлау.
Ale jednak. Tu mamy granata.
Что внутри?
Только снайперская винтовка. Странно.
Bum. Jak nie zginął?
Ой, убит!
Niemożliwe. Taki piękny rzut i nikt nie zginął? No podam, że... Nie, nie wleciał do beczki. Chyba się zbagował i w beczkę wleciał. No super. No jak tak będziemy robić, to ja tej wojny nigdy nie wygram. Kiepsko to będę widział. Kiepsko. O. O. Weszło. W tył głowy. No pomożemy sobie pistolecikiem z tłumikiem. Czysto, czysto, czysto. Lecimy do góry. Po cichutku, po cichutku. Kurde. Dobrze. Patrzymy, co ciekawego tam ma. Mina pułapka. No, już lepiej. Musimy wejść jeszcze wyżej. Czasami tu jeszcze ktoś może być. Kurde, kurde, kurde. Ale zezol. Ja pierniczę.
Dobra, granacik mamy.
Где принимают брошенное оружие?
Комиссар хочет, чтобы ее на грузовике отправили в Пренцлау.
Что внутри?
Wrzucimy tu.
Только снайперская винтовка.
O, teraz weszło. Ciekawe. Ciekawe. Przedtem nie weszło, teraz weszło. Pewnie jakiś glitch był. Albo bug. W grę, w beczkę wleciał. Hmm. Ciekawe, co ja trafiłem przedtem. No to wyjdzie ten tu gnój. Będziemy sobie bliżej tej strony. No chodź, chodź. Więc co?
Скоро к нам прибудет подкрепление.
Taki cwany, nie?
А потом мы возьмем Рейхстаг.
Dzięki, dzięki. Dobra. Teraz idealnie. Pięknie. A wolę M P czterdzieści tym razem. Nie ma tak z Mosina do Mosina.
Mosin Nagant eighteen ninety-one thirty-one. Beautiful. The Russians sure know how to make a sniper rifle.
No, karabin piękny. No to do trafiania headów piękniuni. No, weźmy sobie granaciki. Szukajmy, co ma ciekawego. Granacik, może być. Dobra, teraz na spokojnie. O, a tutaj co się dzieje za defilada? Oficer. Snajper? Cholercia, jeszcze snajper jest. O kurde, a taki fajny plan miałem. Cholerny snajper, no. Nie ma tak łatwo. No, w końcu coś weszło. No nie ma. To jest ten snajper. O, ale się schował, a łebkę widać. Nie widać.
Jest ich przyjaciel. Świetny granat, chodź tu. A tam jeszcze jest jakiś. O kurde. Jebaniec. Dobra, niech się uspokoi. A go załatwimy, niech aby się uspokoi. O, teraz lepiej. Niżej, niżej, dobra. Weszło, pięknie. Bęgi. Między oczka. Dobra, teraz trzeba ładunki podłożyć pod most. Nic, teraz puszczamy kolumnę czołgów, co mają przejechać. Easy peasy. A tak cichutko, weźmiemy sobie tego. Widzę już kogoś na horyzoncie. Jak to nie weszło? Nie wysłałem mi es em esów. O kurde. Ten mnie zaskoczył. Tam też widzę jakiegoś. No nie wiem, czy trafimy. Dostał. Dobra, załatwiony. Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Trollolololo. Aj. Robimy mnie niespodziankę. Nie mam już? Chyba nie mam. Slinkę, bo... Kurde. Nie mam już. Cholercia. Niedobrze. Dobrze.
Puh, Bengi. Ale myślałem, że tak ładnie przejdzie.
Komm raus, Scharfschütze!
Nie, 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 nie. Żadny komlał. Ty do mnie komlał. To strzela. Myślałem, że on... Że mądrze.
Haltet die Augen Da drüben! Haltet die Augen auf! Findet ihn! Findet ihn!
Tam jeszcze jeden był.
Sucht weiter! Sucht weiter!
Nie gadajcie, że to nie weszło.
Du bist hier irgendwo.
Dobra. Dobra. Wszyscy? Weźmy sobie ammo. Tam nikogo nie widać. Przeszukajmy. <clears throat> I teraz idziemy na górę. Zobaczymy, co tam się na górze odpierdnicza. Dobranoc. Zapomnijmy zębków. Co ma do pyszności? Nic ciekawego. <laughs> Nic dobrego nam nie dał. Mamy ten granat. Dobra, ustawmy sobie granaciki. Żegnam. Ładnie weszło.
Sichert das Gebiet!
Może ktoś go ratu... Albo nie. Nie zobaczymy, co tam zadanie. Czyli musimy dojść tutaj. Jakieś ładunki wybuchowe widzę. O, ale ich leci. O, proszę. Chyba i z dwójka. Dobra, niech się ustawi na tę linię prosto, co leci. Dobra. Węgi. Weszło. Jebut. Piękny wybuch. Dwa czołgi poszły. O kurde, już lecą. Taktyczny odwrót. Taktyczny odwrót. No tam jesteś, snajperku. Goodbye. Cofamy. Jeszcze jeden czołg. No, pokazuj im ładnie zbiorniczek. Pokazuj, pokazuj. Stój, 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 stój. Dobra. Ja potrzebny główkę wychylał. Węgi. I pią, i po oczku. Leci. I znowu w oczko. Zrobimy kabumci. Co ty na to? Jak będzie się cieszył? O, ale się ucieszył. Kabum.
W ruchu powinien dostać dodatkowego punkcika jednego chociażby. On się ucieszył. To on coś mówił? Wydawało mi się. No, tu są jeszcze. Aby ładnie weszło. Jakby tak w głowę jeszcze dostał. No spokojnie, starczy kul. Nie mówcie, że nie dostał, to jest niemożliwe. O, teraz weszło. I co? Ciężko powiedzieć. Most zniszczony, most zniszczony, tam nic nie ma. Nic, lecimy dalej. Bazy das. No jak to jest ostatnio? Skąd? No tu siedzi. Weszło. Leci, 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 leci. Jep. No jestem tamci. Weszło. A teraz wybiegacie? Hedzik. Nosek. Skąd? A tam jesteś. No wysuń sobie swoją makówkę. Bengi. Weszło pięknie. Lecimy dalej.
Weszło. Jeden, teraz drugi. Weszło. Weszło. I weszło. Chyba koniec, mam nadzieję. Co za koleś, sam się wysadził. <laughs> No jeszcze snajper mi tu. Dobra, gdzie tam, gdzie tam, tam siedzi? A tu jesteś, dobra, już cię mam. Już cię mamy. Bliżej? Dobra. Mamy to. Mamy to. Be- Bęgi. A, że przez karabin przeszło. Weszło, pięknie. Piękny hedzik. Ale skąd? Tam jest ich dwóch? To jest jeden, a ten drugi gdzie jest? O, widzę cię, ty jesteś tu. Tu jest jeszcze jeden. Chowaj się za tym. Do mnie strzelasz? Do mnie? I w szczękę. Nie wiem, czy dostał, czy nie. Kurde, ile on jest wytrzymały. Sukin kot.
Nie, ładne stanowisko. Mamy to, jest. Udało się. Rozpiździliśmy most. Zatopiliśmy dwa czołgi. Jeden czołg rozpiździliśmy. Zabiliśmy masę piechoty i jeszcze dodatkowo snajperów. Nie powiem, bardzo mi się podobało. Super misja, naprawdę, zajebista. Ale poprzednia była jeszcze lepsza. <laughs> Nic, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.